Wytrwaliśmy, idziemy dalej. Jerry już zjaje ostatnimi siłami. Jęzor wisi. Nie tam, Jerry, chodź tu.
Nie tędy.
Proszę. Dallas po krzokach. Jak to zwykle bywa.
A, to było. Chodź.
Chodź. Jerry, chodź. Jerry, chodź.
Kurwa, jestem coś chciał dupcy. Chodź.
Dallas znowu zrobił przystanek w krzaczkach.
Aha.
O, jest kubka. Kurwa, zajebiste mam ujęcie. Bez jaj. No nie, jeszcze tego głaska jak sra. <laughs>
Dobry.
Wojtek, będziesz mi tak głaskać, jak będę walić? <laughs>
To tak, gdzie jest głęboka woda?
Tam, na, tam dalej. Jerry, chodź. Jerry, chodź.
Teraz nie bój się, oho. Kaplica.
Dallas poczuł wodę, nie chce iść. Patrz, jak się boi. Poczekaj, ja pójdę pierwsza z Jerrym. A Jerry też już stanął. Jerry już nie chce.
Poczuję wodę.
Proszę bardzo, tu się będziemy kąpać.
Liżę, kurwa matu.
Jerry, chodź. Jerry, chodź. Daj łapkę. Łapka, łapa, łapa, gdzie łapa? Dallas stoi. Idzie, czekał na pancie. Proszę bardzo. Następny krzaczek. Chodź, Jerry, idziemy naprzód. Tu chodź! Skurw. Chodź. Dallas zostaje w tyle. Rzeczka.
Co to za mocno, kurwa, jak miał zajebiście. Ja go powoli popuszczam. Żeby mi nie wtargnął do wody.
Dallas. Idzie, kroczy, ostro kroczy. Jerry już nie ma chęci, ale idzie. O. Dallas już jest w wodzie. O, jak idzie ty! Łapy ten! Jerry, chodź. Patrz jak idzie.
Walnij się do tej wody.
Ja?
On, Dallas.
Patrz jak idzie. Poczekaj, potrzymaj Jerry'ego. I telefon. Bo się nagrywa cały czas.
Ty, żeby mnie kurwa nie wziął i nie pociągnął Jerry.
A ja idę.
Nie masz komórki?
Nie. Masz ją w ręce.
Aha.
Cóż za błogie uczucie, nie?
Zostaw, zostaw, bo zacznie uciekać.
Chodź tu, Dallas, chodź. <laughs> Chodź.
Zostaw go, niech se sam idzie.
Chodź.
Ty, a może mu ściągniesz kaganiec?
Nie, nie będę mu ściągać. Coś ty. Chcesz też pływać? Chodź.
Chodź. No chodź.
Dallas, nie bój się. On się boi, bo my go kiedyś kurwa zanurzyli. Pamiętasz, jak ja mu zanurzył buzię?
No. Mokry piesek. Wojtek, to się nagrywa.
Faktycznie.
Kurwa mać, weź to usuń.